I moi drodzy, wczoraj pewna osóbka pozwoliła mi na zrobienie jej editów, trzech OC. Jest nią Error Cat, którą pozdrawiam. Mam nadzieję, że Ci się spodobają. Jeśli byłoby coś nie tak, to napisz mi pod filmem. Od razu poprawię swój błąd. Chciałam jeszcze tylko powiedzieć, że OC były malowane ręcznie, nie używałam żadnych jakichś narzędzi do pokolorowania tego od razu, ani do zaznaczenia linii w Ibis Paincie, na którym robiłam te OC. Mam nadzieję, że one Ci się spodobają, bo zajęły mi troszkę czasu i energii. Bo jak wiesz, jest tydzień i także mam lekcje. Ale mam nadzieję, że Ci się spodobają, bo z przyjemnością Ci je zrobiłam. Masz pierwszą OC. Jedno słówko do Error Cat. Jakbyś miała jakiś problem z editami, bo na przykład nie miałabyś czasu ich zrobić na przykład do jakiejś serii, to pisz mi pod jakimś filmem, bo skontaktujemy się na Messengerze, bo z przyjemnością Ci je zrobię. Staram Ci się też zrobić w tym tygodniu fanarta, którego też opublikuję na moim YouTubie, więc doczekuj się fanarta z Twoją OC profilową lub jakąś inną OC z Twojego kanału. Pozdrawiam i dziękuję za szansę zrobienia edita. Mam nadzieję, że Ci się spodoba. Mam nadzieję, że do usłyszenia, Error Cat, i cześć i czołem, moi widzowie. Jakby coś, możesz je śmiało ściągać i brać do swojego odcinka albo do czegoś, nie mam nic przeciwko. Nie liczę nawet na udział moich editów w odcinku, ale mam nadzieję, że Ci się po prostu spodobają.